To koniec.
Yo, siemano, z tej strony Alex, bardzo, bardzo serdecznie. Co?
Zatrzymamy grę, się co witaj.
Lubi, no.
Eluwina.
Nie, nie widać.
No dobra, daj to. Eluwina, dzisiaj będziemy nagrywać Batman 1, czy tam dwójka, albo tam trójka.
Czekaj. Jedynka.
Dobra.
Jedynka.
Przeszuwa.
Widać. To jest gra Batman i... O! O!
O, czekaj. Pierwszy raz gramy taką gierkę.
No nie, już wiemy, czym się bije, nie?
Jak się gra jedną, to już wiadomo, jak się bije albo skacze.
No to... No.
Nie.
No, na pewno...
Dwójką się nie skacze, jak na tym.
No. No w Jurassic nam się coś popsuło, nie wiem. Chcieliśmy nagrać, nie? I wszystko się nagrało, tylko...
A potem...
Się zacięła gra. Ej, co jest?
Co to? Co to jest?
Co to? Shuriken. Shuriken! Polecamy film Rycerz.
Czarne rysy.
No, rycerz, ej, zobacz.
Co to jest?
Ej, co? Dwójką.
Dwójką się buduje, dobra.
Naciśnij jeden.
Jak ty to robisz?
To dwójką, no przecież to jest napisane. Jak ci się... A! U! To piątka to co to? O, ej, drabina!
Ej. Całe miasto może się będzie widziane. U, bandyci. Ej, co tam ta drabina?
A czekaj! O nie, kurde.
A może...
A, to się nie już.
Jeden. A możemy się rozdzielić jak na tym Jurassic? Aha, nie możemy. Wow. Wow.
To jest starsza wersja.
Tak.
Da się tu wejść? I co jest? O, da się. O, kolejny.
Kolejne.
Badmina, mini zestaw.
No, tak my to nazywamy, albo puszka taka.
No nie, to będziemy mieć 4000. No co jest?
No, dobra, chodź, chodź.
Dobra. Tu.
A co to jest ten shuriken?
Ej, słyszysz?
Ej.
O nie! O ty, o.
O.
1 na 25?
Ratunków na jednym poziomie?
Ej, szkło. What? Suba?
A ja to jak to się rozwala?
Ej, podniosłem go!
Ten 3? What? A to? What?
Ej, zadałem cios. A to co to?
A to co? To śmieci.
Śmieci, fuj!
Fuj! O Jezu, co to jest?
No co to jest?
O! Ała. Ej, nie, tu coś takiego jest, taki...
Coś dziwne.
Slam, czy co to ma być?
Szkło! Ciężko to da się normalnie rozwalić.
No.
O! A jak w takim filmie?
Włączę tam jakiś ten.
No musisz tu chyba ze mną pójść.
Dobra, poczekaj. O, to jest ten, jak się on nazywa? Ten. O, mojego palca. Jak się on nazywa?
Robin.
Nie, ten taki, co mówił.
A, jakby co, ja jestem Batmanem, a Max Robinem.
Ja. Mhm.
No, ten czerwony. No zobaczcie, przeczytajcie, kto jest Robinem, kto jest Batmanem. Czarny to ja. Niebieski to ja. Co jest? A co?
Chyba trzeba mu widać komórkę, dobra. Dobra. Niektóre skłaści można rozwalić, a niektóre nie. Co to ma być? To jest już...
No właśnie.
O kurde. O Jezu.
O, coś to... Z bronią!
Co? O!
Z bronią! Ej, zobacz.
O! Odbijasz. Wow! A jak ty...
Ej, zobacz!
Pa, to trzymam. Co to?
Nie wiem.
Posiłki przyszły. A masz? A macie?
No nie. I Benz. I czy super cios fajny.
Poka.
J? A ty dwójka.
O, to...
I sio. O co chodzi? No co to chodzi z tym?
A ty to ochodzisz z tym... Ty...
A, rozumiem!
A to co to?
Co jest?
Co? Ja rozwaliłem takie pudło!
A nie, czekaj, a co to jest? Co to jest?
Co to jest?
To bomba!
To bomba.
A czekaj, da się tak?
A to po co jest? <gasps> Auteczko?
Co?
Auteczko! Wii! A, dobra, tu coś chyba na ten...
A to co to?
Nie wiem, a pa, tu...
A czekaj, sprawdź to auto. Na dwoje. Ej, co to? Ej, znak zapytania! Dobra, chodź.
Dobra. A, cześć te auto.
A którędy w ogóle?
Biorę.
A o co chodzi?
Uja.
O ja, o mój Boże!
O kurde.
Za chwilę wrócimy. Dobra.
Dobra.
Musiałem powracać.
A to co to? O! No, ty to robisz.
Zoba!
What?
Dlaczego zoba? Zoba.
Dobra, jak się robi?
Nie. A, zabije mnie. Dwa niebieskie. Ej, a tu się da? Wow! Ale.
O.
A, tutaj.
Źli! A czekaj, oni giną? A czekaj. Rzuć shuriken. Ej, da się to shurikenem?
Da się, da się, da się. Da się.
No czekaj. I...
Gdzie jest się?
Bum.
Co to jest?
Ile tu jest? Ej, zobacz, ej, zobacz. Ej, zobacz, zobacz.
Wow, stury! A, boję się sturów! Ej, tu. A, jest ograniczony czas.
A dobra, co?
Żegnaj!
Żegnaj! A nie, a J! Są inne rzuty.
Co to jest?
Co to w ogóle jest?
A da się to rozwalić? A tak to. Pi, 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 jak się to. Nie, nie da się.
What? A to jest...
Da się tam. Dobra, dobra, nie ma.
A czekaj, rzucę gdzieś shuriken.
I patrzcie, tu takie autko. Ładne.
Ej, no, tak, ładno.
Znowu oni!
Znowu! Znowu oni.
Patrzcie. To ich nie zabije!
Co to jest?
To jakaś pułapka.
To jest bronią wala. Jo.
Dlaczego jesteśmy tacy podli?
Wow, już jeden film.
A w ogóle tu jest dobra animacja tych.
Ho!
Pierwszy raz widzę taką. Ej, on miał pierwszy raz taka. Ta.
A co to?
Nie rozwalaj tego!
A co? O nie.
A czasami się respią, czasami nie. Ej, a to co to? A to?
A to jest ładnie? Nie.
Co to? Ej, może to. A?
No nie, i znowu to coś. Ej.
Może bomby się to da. Nie, ej, w ogóle to tylko ty masz ten strój, czy ja. To jest, a tutaj musi nie.
Co jest? Nie, ej, to
No nie, znowu ten szlam.
Aaaa!
Znowu ten szlam jakiś. Chyba jest jakiś chyba strój, czy. Ej, ja w ogóle mam jakiś strój, czy nie? Co ty tylko? Znowu! Głupia pułapka.
Ej, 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 chyba jest. No już. Ej, chyba jest. Ej, ja coś.
A my z kim walczymy?
No nie, jest. Jest. Właśnie, z kim? Znak zapytania czy z tym glotem?
Nie, my musimy z tej czwórki. Widzieliście filmik chyba ten. Oni się uciekali.
No. Jutro. No dzisiaj to nagrywamy i jutro to wrzucimy na to. No to jutro, no u nas jest 18, jeszcze nagrywamy. A u was to...
Mhm, tak.
No o co chodzi?
No też. A i wiecie.
Mały! Jestem mały przecież. O co to?
A to co to?
O!
Dobra, ten strój mi się podoba! Zrobię coś?
Ten zrobił jest koks.
Znowu ta szyba jakaś, co?
Co jest? Rozbiłem szybę.
O kurde. Co to? Co ja muszę tu zrobić?
A czekaj, czekaj. No czekaj, idź tu. Cześć.